Siema widzowie, witam was w kolejnym odcinku. Jest ze mną Dusza.
Siema.
I jest to rewanż wcześniejszego już filmu 1 na 1, tylko że grałem na WH. I po prostu jest to rewanż tej serii. Jeśli ja wygram, no to jeszcze pojawi się najprawdopodobniej jeden odcinek z finału. Jeśli przegram, no niestety. Koniec. No to my już wczytujemy mapę, będziemy grać na Daście dwójce i widzimy się podczas meczu. Dobra, jak widać już jesteśmy w grze. Jak tam Dusza, jesteś przygotowany na to, że teraz dostaniesz 9 w pytę? Do zera?
Tata, no. Kurde, tylko że się nie rozgrzałem, bo dopiero co z roboty wróciłem.
No a ja przed chwilą ze sklepu.
No to niezły sklep.
<laughs> Ja wiem, że ty wiesz, że ja cię widziałem, że ty mnie widziałeś, więc wiem. Dobra, ja już widzę, że ty wiesz, gdzie ja idę. Widzę po twoim chodzeniu. Więc ty wiesz, co ja planuję. Dobra, zrobimy sobie taki myk. Dobra. Ale ty wiesz, że ja wiem. Geniuszu. Dobra, i tak wygrałem. Defa raczej w pierwszej nie kupiłeś.
No raczej nie.
S, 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 S. Gdzie jesteście, hejterzy? Ty, a ty na skrzydłowym dalej masz globala.
No.
No. Przynajmniej ze skrzydłowych nie spadłeś. A że ty na A jesteś?
A ja pląduję na B. Co ty tak mało HP miałeś?
Bo mi heada walnąłeś.
A, z Glocka, dobra, normalnie. Chyba ciężko będzie.
Na tej mapie ciężko.
Myślisz, że Mirage był łatwiejszy?
No, o wiele.
Dlaczego tak uważasz? Hmm?
Nie kłam.
Dobra. Prawie cię zmaga na daleko porobiłem, jestem zadowolony. Kuźwa. Kupiłem sobie kałacha i kupiłem sobie tego, skauta, zajebiście. Chcesz, może sobie iść na mojego spawna.
Stąd.
<coughs> Kurde. Nie wiem, ale że ty tam jesteś? Dobra.
<laughs>
No i gdybym tego skauta nie wywalił, to bym miał tego, to bym miał znowu nakacz, a tak to nie ma. GG.
XD.
Dobra, jak to teraz pójść?
I ty, że na longu jesteś?
No.
Z drugiego końca mapy słychać cię.
Ta, no.
Tego granata.
Mhm. Szczególnie, że tam byłeś, nie?
No tak, tak. Byś się wrócił na to.
Wyszedłbyś z tego longa albo shorta.
A po co? Uważaj na plecy. <laughs> A co ty nie dostałeś, a ja dostałem w głowę? Zajebiście się bawisz, nie powiem. Dobra, idzie plant na BS-ie.
Easy for ends, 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 dance, putted upper belt, putted upper belt.
Kurde, nie zdążyłem, fuck. Zajebiście, żebym to zrobił. A ty, dusza, co się tak nie odzywasz? Skupiasz się?
No.
Dobra, flash na B. Idziemy na A. Zaraz, że ty mnie widziałeś? Skubany. Rozkminił.
Fajnie ten digielek.
No, też mi się podoba.
Kułaka masz na nim.
Dobra, w sumie zamiast jednego flasha wezmę sobie mało. Pierdziele, że ja wabika kupuję. Dobra, właśnie straciłem 250 dolarków. Na to, że chciałem sobie powymieniać granaty.
No nie wiem, dlaczego ty mi więcej zadałeś ode mnie.
<laughs> Jezu, ale ty kurwa widzisz przez takie drewno, zapomniałem, cholera.
Dobra.
Już ucieka z longa.
No a co ty myślisz, że ja jestem na 3 HP, geniuszu.
No ale ty masz przecież wallhacka masz, to co ci szkodzi?
No i co z tego, że mam haka? 3 HP to 3 HP, wystarczy, że masz granata po prostu.
No to możesz. Łatwo się wcelować, możesz.
<laughs> Nie wiem, w ogóle nie wiem, jakim cudem mi ty tyle zadałeś HP, ale w sumie nie wiem, ile ja ci zadałem tych HP.
No się dziwię, że ty w ogóle mnie nie zabijesz przez tą ścianę. Z kałacha jeszcze.
No nie wiem, ile ty miałeś. Dlaczego ty 57 tylko dostałeś?
Nie wiem. Ninja Defuse.
Dobra, szybka przerwa taktyczna. Widzimy się za chwilę.
Serio?
Dobra, widzowie, widzimy się już po przerwie technicznej. Chciałbym sobie obiadek przygotować. To ja mam nadzieję, że ja krótkiego wczytałem, bo będzie przypał.
Krótki, krótki.
Dobra. Może ja ci headshota nie strzeliłem, to jest też hit. Dobra, nie wiem, co ty tam masz, ale mocno. A czysty fart.
Co powiedziałeś? Czysty skill? Dzięki, dzięki. <laughs>
Dobra.
<laughs>
Ja cię chyba dobrze widziałem. Dobra, dobrze cię widziałem.
Shorta czy CT idziesz?
Ten long niekorzystny trochę. Ty w sumie skąd najgorzej iść? Pierdziele.
Oj, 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 oj. Dobry flash.
Dzięki.
Żartowałem. <laughs> XD.
Kurwa, bardzo śmieszne.
Nie wiem, mnie to bawi. <laughs>
No
Dawaj, postaraj się trochę.
ja na tym... Zamknij mordę. Ja na tym najlepsze jest to, że ja cię na tym widziałem.
<laughs> Widziałeś mnie?
Tak.
Co ty dajesz?
No widziałem, tylko nie... Tylko się wycofałem. Ale czy ty mnie widzisz przez smoka?
<laughs> Nie, nie widzę, ale wiedziałem, że wyjdziesz przez smoka, dlatego. Tak, ja tak zawsze robię, daję smoka, daję najda tam górę i czekam, aż gość wyjdzie. Czekam jedną sekundę i sprayuję.
Lepiej przyznaj się, że masz wallhacka.
Nie, co ty, ja nie taki jak ty, nie? Ja prawilny ziomek.
A wykorzystujesz to, że cheaty wpisałem.
Mogę ci udostępnić ekran na Discordzie, jak chcesz.
Dobra, ale gramy od nowa wtedy.
No.
<laughs>
O, S? Patera. O, dzięki.
Kurde, najgorzej, ja się boję przez tego smoka wychodzić, bo to jest hit.
Czy się kawki napi... O kurde, tu jesteś!
Siema! <laughs> Ty myślałeś, że ja w tym Mołotowie przez tego Mołotowa nie mogę przejść?
Tak, myślałem, że dalej stoisz tutaj.
Ty sobie możesz na pełnym luzie grać, ja muszę tu na całej spince grać.
No ale to spinka.
Jeszcze obiadek sobie wpierdalam.
No.
Ale Dzięki.
Smacznego.
Wszystko przegrałem tylko dlatego, że jem obiad. Prosto.
Oj, nie wiem, czy takie ryzykowanie się opłaca. O kurde. Chory jesteś.
Spodziewałeś się tego?
Nie. Łe. One tapach ci chcę dać. Co mu uciekasz?
Bo lubię. Dobra, sobie tego smoka mogę inaczej trochę użyć.
Ło, biało.
Kurde, <laughs> zablokowałem się, nawet nie wyszedłem. No nie wiem, dlaczego ty nie pikniesz? Esa!
Kurde.
<laughs>
Putted Uperbelt.
Dobra, daj, daj, daj. Dobra, essa. A że ty się szybciej nie szczaiłeś?
No to w końcu Silverem mogę sobie przypomnieć.
No widać, że amator spadł z globala.
Ta, amator. Amator cię ciśnie.
<laughs>
8-5 jest, ziomuś. Jak to tam?
Ale ciśnie to cię w dupie.
No, ciśnie to cię... No dobra, nie będę mówił. Kurwa, kamperze!
<laughs> Jeszcze wyzywa, pa! Jaki rozszczekany. <laughs> Jak przegrywa.
A, przegrywam. Ty masz okulary?
Nie?
8-6 jest.
Chodzi mi o rundę.
Nie wiem, grasz z wallhackiem i kozaczysz, nie?
<laughs> A widzisz.
No właśnie, nie widzę. Bo nie mam wallhacka.
Jakbym grał bez wallhacka, też bym cię rozwalił, ale byś musiał stać w miejscu.
Ta, no.
No mówię, musiałbyś stać w miejscu.
Tak byś nie trafił.
No już. Dobra, nie ma kur.
Noż kurwa.
Dance, dance, putted upper belt, putted upper
Co? Ile rund przegranych pod rząd? 4? Ojajaj.
Co? Masz kałacha i wallhacka? Niemożliwe.
Tym razem w dogrywce ci nie strzelę tego no-scope'a, tylko normalny będę grał. Dobra, ty teraz na B idziesz.
Nie.
Tak. No przecież kurna widzę.
No. No i dobrze. Dobry Polak.
Wiem. No dlaczego ty strzelasz przez te ściany?
Bo słyszę, jak tupiesz tam.
No nie wiem, ile ty masz HP?
<laughs> 31.
Dobra, GG.
<laughs>
Lepszy był, widzowie, lepszy.